Powstanie cmentarza cholerycznego w Jeżowie wiąże się z wybuchem epidemii cholery w Europie i na ziemiach polskich. Na ziemiach polskich cholera pojawiła się w roku 1831, czyli podczas drugiej pandemii światowej. Przywleczona została przez żołnierzy rosyjskich sprowadzonych do tłumienia powstania listopadowego w Polsce. Epidemia ta swym zasięgiem objęła wszystkie ziemie Królestwa Polskiego i nie ominęła prawie żadnego większego skupiska ludności. W połowie maja 1831 roku nawiedziła również Jeżów. Cholera siała spustoszenie i panikę wśród ludności. Lekarze byli bezradni wobec nowej zakaźnej choroby. Aby ograniczyć rozprzestrzenianie się zarazy, wprowadzono nakaz utrzymywania czystości w miejscowościach i zakazano wszelkich zgromadzeń ludności. Wydano również zarządzenie, aby zmarłych na cholerę grzebać na specjalnie wyznaczonych do tego cmentarzach. W Jeżowie zastosowano się do tego nakazu. Cmentarz choleryczny założono na niewielkim wzniesieniu znajdującym się w sąsiedztwie cmentarza parafialnego. Cholera nawiedziła Jeżów jeszcze kilka razy. Praktycznie żadna epidemia tej choroby na terenie królestwa nie ominęła osady. Jednak cmentarz choleryczny nie rozrastał się, ponieważ stosowano na nim daleko posuniętą rotację grobów. Ofiary każdej następnej epidemii grzebano w miejscach pochówku poprzedniej. Zmarłych chowano prosto do ziemi, a jedynym ich upamiętnieniem były drewniane, a później metalowe krzyże. Prawdopodobnie pod koniec XIX wieku na cmentarzu cholerycznym postawiono dwuramienny krzyż, jednak obecnie nie ma po nim żadnego śladu. Ostatnie pozostałe jeszcze do dzisiaj groby mają daty z przełomu wieku XIX i XX, kiedy to cholera nawiedziła Jeżów po raz ostatni.